I powiem Państwu, że to będzie dużo refleksyjności, ale z konkretnymi przykładami rozwiązań. Czyli jak ktoś gdzieś stąd będzie wychodził, będzie miał parę konkretnych rzeczy, które może zrobić. Kiedyś w takiej szkole w Krakowie przyniosła, dyrektor mówi, mieliśmy taką klasę, nikt nie lubił z nim pracować, zespół taki klasowy, nikt nie lubił z nim pracować. No to anglistka przyjechała, była w Stanach na tym, przyniosła metodę. Zaczęliśmy stosować. Ja mówię, jaką? Tablica wstydu. Czerwona taka tablica wisiała na korytarzu i wieszali nazwę klasy, która coś tam zbroiła, nie? Ja mówię, robicie to? Już tego nie robimy. Dlaczego? Bo się klasy licytowały, kto dłużej wisiał. Nie? Zasada pęku kluczy. Gdybym ja teraz, popatrzcie, jak mamy pęk kluczy, nieznany, nieoznaczony, tak jak mamy różne metody, które sposoby możemy zastosować do ucznia. Jeden ma 5 w pęku, drugi ma 55. I mamy ucznia, który coś odstawia, czyli mamy drzwi, które mamy otworzyć. Bo mamy wyjąć taki klucz, taką metodę, żeby to wpłynęło. Czyli ja bym chciał mieć taki klucz, taki sposób na tego ucznia, żeby trafić do zamka i żeby zadziałało, żeby on zredukował to, gadał mniej, bardziej się koncentrował. Może nie od razu genialnie, ale żeby poszło w dobrą stronę. Jak ja przez miesiąc komuś truję, żeby nie gadał, a on gada dalej, a ja mu truję, a ja mu przekonuję, a ja mu mówię, a on gada, a on gada, to jest dokładnie to samo. Tutaj dwa razy ktoś stał bardzo długo z tym samym kluczem, licząc, że to się otworzy. Najpierw stał długo z kluczem z napisem upominanie i to nie działało, a później stał długo z kluczem uwaga. Nikt nie wierzy w to, że istnieje magiczna liczba uwag, po której ten uczeń odpuści. Nikt w to nie wierzy, łącznie z tym, kto je wpisuje. Że co, że on mówi, 17 uwaga, od jutra uważam. No nie jest tak. Znaczy specjalnie tak to trochę to upraszczam, ale tak jest. Czyli jeżeli ktoś w każdej szkole, gdzie jest system punktowy prosto z zakładu poprawczego wzięty, bo to jest niestety stąd, bo mało osób o tym wie, to jest uczeń, który ma minus 300 i nauczyciel mówi, dostaniesz punkty, proszę bardzo, mam już minus 300, dawaj, nie? Mogę wziąć więcej, no nie? Warto zacząć od czegoś dobrego. Mówię mu, wiesz co? Jak ty <clears throat> uważasz na angielskim, to tobie dobrze idzie. To tobie dobrze idzie, wychodzi ci wszystko, tylko że są takie momenty, kiedy ty zapominasz. Nie uważasz, nie zajmujesz się angielskim. Ja ci zwracam uwagę, to ty się znów pilnujesz. Ale potem znów się zapominasz. I z tym jedną rzeczą coś musimy zrobić, żeby ci dobrze szło. Umówimy się od następnej lekcji na szyfr, który tylko my będziemy znali. I ja będę szyfrem się z tobą porozumiewał, jak będę ci chciał powiedzieć, żebyś uważał. Wiesz jak jest szyfr, jak to jest? Tylko ty wiesz i ja, inni w klasie widzą, ale nie wiedzą, co my sobie mówimy. I najprostszy szyfr, który z większością uczniów się tak umawiałem, tych młodszych na przykład, z którymi też mi się zdarzyło pracować, to jest coś takiego. Mówię tak, jak ja zobaczę, że ty gadasz, to przejdę, podejdę do twojej ławki i oprę się o twoją ławkę ręką. Nikt nie będzie wiedział, oprócz siebie.
Że ja ci tym szyfrem daję znak uważaj. Czyli zamieniam verbum, słowo, zwrócenie uwagi słowne, na gest. To bardzo dużo zmienia. Jak ktoś tego nie, wiele osób tego na szybko nie rozumie, ale powiem Państwu, to bardzo dużo zmienia. Po pierwsze, zwróciliście uwagę, żadnej groźby nie ma ten uczeń, którą ma typowo w takiej rozmowie, jeśli będziesz robił, to coś tam. Nie ma tego. Jest aktywny, nauczyciel wychodzi z roli policjanta, tylko jest aktywny. Uważa, ale jest też skoncentrowany, popatrzcie na naszej komunikacji między nami. My się komunikujemy jak jeden do jednego, mimo że są wszyscy obecni. To jest bardzo ważne, że nie są uruchomieni wszyscy dookoła.